Hejka kochani, z tej strony Storcia, a dzisiaj nagrywam otwieranie prezencików. Trochę ich uzbierałam, napisałam status, że nagrywam i otwieram prezenciki, więc teraz będziemy je otwierać. Mamy ich dosyć dużo. Dziękuję każdej osobce, która mi dała prezencika. Teraz tylko się przebiorę, żebym um, miała na przykład samą bluzkę, bo będę te rzeczy ubierać, a na końcu zrobię z nich looka, więc się teraz szybko przebiorę. Ok, ja się już ubrałam, to zabieramy się za otwieranie. Pierwszy prezencik jest od Madzia, no i takie T T T, no nie pamiętam nawiasy, chyba coś takiego. Um, ok, otwieramy i zobaczymy. Jeśli będę się jąkać, to przepraszam bardzo. I mamy tu bardzo fajne tło. Ja w ogóle nie mam teł, więc w sumie może mi się nawet przydać. Kolejna od, je, od jest um, osoby, zaraz przeczytam, przepraszam. Mm, nie przeczytałam. Mam takie ładne włoski, ok. One są takie fioletowe, tylko u Was są jako czarne. E, to była od osóbki sześć, cztery, sześć, cztery, dziewięć, dziewięć, trzy. Teraz mamy od Maciejko. Dał mi tutaj dosyć dużo tych prezencików, więc otwieramy oczywiście. Okej. Co my tu mamy? Mamy takie ładne kolczyki. Okej. One są ogólnie ładne. Kolejny taki, um, u Was to jest różowy, a u mnie jest fioletowy, bo trochę ta kamera zmienia kolor. Więc no. I mamy tutaj o, taką neonową gumę. Oh my gosh, ale fajna. Okej, kolejny prezent. Bardzo dziękuję za tyle prezentów ogólnie. Dawno nie, mia- nie otwierałam prezentów, to jest takie fajne w sumie. I mamy tutaj piegi, ojej, ale ja zawsze tak lubiłam, one są takie fajne. Kolejny prezent od Maciejko, bardzo Ci dziękuję za tyle prezentów w ogóle. Mm, otwieramy. Oj, o już. A tutaj mamy... O, taki topik. Ogólnie on jest dla chłopaków, ale jest bardzo ładny. Dziękuję Ci bardzo. Um, kolejny prezent od Marianek Fot. Ok, jeśli źle, źle czytam czyjś nick, to bardzo, bardzo, bardzo przepraszam. Um, dałeś mi dwa prezenciki, bardzo Ci dziękuję. Tutaj mamy tą koronę. O nie. To, to, znaczy, dobrze, fajnie, dziękuję, <laughs> ale ta korona mnie zawsze śmieszy, jak ją ubieram. Mm, Okej. I ogólnie, jeśli ktoś by chciał mieć mnie w... <gasps> O Jezu, jakie cudne są te kucyczki. O, dziękuję, Boże, kocham te kucyczki. One są takie cute i takie ładne. Bardzo Ci dziękuję. O Jezu. Ogólnie to dodaję za Drip, Pixel Ink, coś z kolekcji, no i unikaty z V I P-a. Teraz mamy od Monshi jeden zero osiem pięć. Pewnie źle przeczytałam, ale przepra-, ale nieważne, to już przepraszam. Nie umiem czytać ników ogólnie, więc no. Tutaj dostaliśmy, ale ładna taka, taki płaszcz w sumie, w, w sumie, Boże, ale ja się jąkam. Tutaj mamy um, kolejny prezencik od Oli Adi. Fajny jest ten płaszcz, taki szeroki, długi. Od Oli Adi mamy prezencik. Mm, Okej. I zobaczymy, co dostaliśmy. Taki wianek, o, bardzo ładny. Dziękuję. Tutaj mamy od Weronika Gumulińska. Przepraszam, jeśli źle czytam, naprawdę. Mm, okej. Co my tutaj mamy? M, M, M. Trochę się może ladżyć, ale no cóż. To ten ładny top, Boże, wiecie, jakiego lubię, ale ładnie się z tym płaszczem w sumie to złożyło, ja go bardzo lubię. Tutaj mamy od Majka Julka. Okej. Zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy taki ładny... O, ale, ale to się ładnie razem złączyło. Oh my gosh, oh my gosh, ale pięknie. W sumie wezmę, o tak zrobię. O, mamy kolejny prezent od Maciejko. Dziękuję Ci za tyle prezentów. Boże, ale to się ładnie złączyło, tak. I tutaj mamy... Oh no, kolejny topik, też bardzo ładny. Ej, to się też ładnie złączyło. O wow, z tym w ogóle białym się bardzo ładnie łączył. Tutaj mamy od Madzi, Madzia jeden, jakieś strzałeczki, których nie wiem, jak się czyta. Więc no, też mi dałeś dużo prezencików. Więc dziękuję. Tutaj mamy coś do pokoju. A, takie, te, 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 okej, dziękuję. Już prawie kliknęłam przejść do pokoju. Okej, kolejny prezent od Madzi. Dziękuję Ci bardzo. Ogólnie tutaj mamy takie, o, takie włoski. Okej, bardzo, w ogóle bardzo wszystkim dziękuję za tyle prezentów. Kolejny prezencik od Madzi. Jak mówiłam w tamtym odcinku, nie mam swojego głównego konta, no ale nie jest mi w sumie go szkoda, bo dam za fajną rzecz w Robloxie, ale to już tam nieważne. Tutaj mamy takie włoski, tutaj początkowe, ale to nic. O, w sumie nie jest tak najgorzej. I tutaj kolejne dwa prezenciki od Marianek Fot. Okej. Zobaczymy, co dostaliśmy. Okej. Mamy tutaj animację. O, nawet sobie w sumie ustawię.
Ona jest chyba w sporcie, tak mi się wydaje. Tak. Dziękuję bardzo. Bardzo, oho, ale ej, bardzo fajna. I kolejny prezencik od Marianek Fot. Zobaczymy, co tym razem. Halo. Się nam zlaczyło. Oh no. O, już. Okej. Okay. Mm. Okej. Wyglądam po prostu pięknie. Wiem. <laughs> O, dziękuję za tą ładną sofę. Ale to ja nie będę przychodziła do pokoju, bo będzie mi się leczyć. I tutaj mamy ostatnie sześć prezencików. Od, teraz mamy od Majka Julka. Dziękuję. Okej. Tutaj mamy takie ładne żółte buciki. Naprawdę są ładne. Teraz mamy od Twój Misiaczeku. Takie macham. O, moje krzesło. Okej, nieważne. Um, tutaj mamy, mamy, mamy... O, taką bluzę dla chłopaków, okej. <laughs> Okay. Śmieszne dosyć. Tutaj mamy od Nicia Icia dwadzieścia cztery. Nicia, tak, Nicia Icia dwadzieścia cztery. Dziękuję Ci bardzo. Tutaj mam taką animację, o Jezu, jakaś halloweenowa. Nie będę jej na razie ustawiać. Tutaj znowu mamy od Madzi. Madzia, nawias, nawias, nawias i nawias, i nawias. No. Tak. Um, Okejka. Tutaj mamy... O, taka spódnica, okej. Taka dosyć długa. Tutaj mamy teraz od Winter Luna. Zobaczymy, co Winter Luna nam dała. Okejka. Tutaj mamy te skarpetki, to w ogóle skarpetki z mojej listy chyba. Tak, bo ja jej dodawałam. Dodawałam je do listy, o M G, dziękuję bardzo. I ostatni prezencik od Duska Love. Um, ale się cieszę z tych prezencików. Serio, są takie ładne. Dziękuję za w ogóle za wszystkie te prezenciki, naprawdę. <gasps> Mamy okulary. O, ja mam takie czarne, ale ja je bardzo lubię. No to dobra, jak już otworzyłam wszystkie prezenciki, bardzo dziękuję tym osóbkom. To teraz zrobię Wam cięcie i zrobię looka z tych ubranek, więc robię cięcie i zaraz się widzimy. Tak prezentuje się look, który zrobiłam z tych rzeczy. Ogólnie spódniczka nie jest z rzeczy, bo nic mi nie pasowało i butki też. Więc ustawiam sobie tego looka.
Okej. I teraz idę go zapisać. Okej, i teraz zapisuję. Okej. O, tutaj mnie widać, hej. <laughs> Okej, mamy film, który mi się zaciął. No bo czemu by nie? Mm. Nienawidzę tego. O, chyba już. Czekajcie. Okej, wreszcie musiałam czekać trochę. Przyłączam się. No i chyba kończę już odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to możecie stawić łapkę w górę. Najchętniej bym oczywiście zrobiła live'a, ale nie mogę i to mnie smuci bardzo, nie smuci bardzo. No i tak, już będę kończyć, więc no. Dziękuję wszystkim za prezenciki i pa pa!